Za siódmą rzeką bardzo daleko stąd, hen za górami stu. Szukałem ciebie, śpiąca królewno, i to był pewno błąd, bo cię znalazłem tu. A gdy ta bajka znów przypomina się dziś, taką nasuwa mi myśl, może ty jesteś mą królewną, której szukam dzień po dniu. Jeśli tak, to już wiem na pewno, zbudzę serce twe ze snu. Nie zaklęciem zbudzę je tajemnym, nie słowem, nie trunkiem, ale najzwyklejszym pocałunkiem, takim do utraty tchu. Jeśli ty jesteś mą królewną, której serce zbudzić mam, to już wiem, to już wiem na pewno, że jak w bajce będzie nam.